Bardzo warto w życiu być świadomym. Zatrzymaj się w swoim życiu i pomyśl w spokoju, co możesz zmienić, żeby następna chwila, żeby jutro było lepsze. A tak naprawdę cała magia polega na tym, że tworzymy chwilę teraz. Bądź teraz swoją najlepszą wersją siebie w spokoju, w prawdzie. Zastanów się nad tym, pomyśl. Jeśli wybierzesz w swoim życiu melanż, nauk lub cokolwiek z tych rzeczy, nie jesteś w prawdzie i na pewno nie jesteś świadomy, bo to jest droga tylko w jednym kierunku. A ja mówię o drodze, która otworzy dla ciebie twój własny umysł do tego, czy ja jestem w tym punkcie, w którym chciałbym, chciałabym być? Czy jestem w swoim życiu w miejscu, gdzie chciałbym, chciałabym się znajdować? Ta odpowiedź pomoże ci naprawdę bardzo mocno uwierzyć albo chociaż ch- chcieć uwierzyć w to, o czym tutaj powiedziałem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam was serdecznie, Gegonius. Powinieneś obejrzeć więcej moich filmów, na które cię oczywiście serdecznie zapraszam. Hej.
To walka jest nauką, a więc ćwicz. Jeśli nie zrobisz nic, deklaracje twoje to na wodę pic. Bawię się słowami jak bitami pryc. Życie to twój szkic. Tylko ty.
Wiesz, w którą stronę masz iść.
Bo tylko ty. Na swoje życie masz wpływ.
I tylko ty. Wiesz, jaki robisz z nim deal. Albo uśmiech od losu, albo śmiech przez łzy.
Tylko ty. Wiesz, w którą stronę iść.
Bo tylko ty. Na swoje życie masz wpływ.
I tylko ty. Wiesz, jaki robisz z nim deal. Albo uśmiech od losu, albo śmiech przez łzy.
Na blokach nie jest już tak samo, jest gorzej niż przedtem, bo zło ma dzisiaj dużo większą wartość niż wcześniej. Mówiłem to sto razy i sto pierwszy powtarzam.